Grę Angry Birds Epic. Ciekawe, czy mi się uda ogólnie. Okej. Okay. Rage. Nie wiem, czy to wygram, naprawdę. Mam nadzieję, ale wątpię. Bo to w końcu to jest ostatni, najtrudniejszy. Aha, i plus te bomby. Co on zrobił? O nie, on mi papryczkę odebrał. A nie wystarczy, że pokonam króla niestety. Chyba. Próbujemy pokonać samego króla. O kurde! Nie zauważyłem, że on jakiegoś harcza tworzy. A, ten, ten harcz to głównie go healuje bardziej niż mnie. Tak, uuu, Jezu. Bum. Hi. Będzie healować. Nie wiem, będę atakował w króla, bo chyba jest, stąd jest najsłabszy. Najlepszy jest ten czarnoksiężnik, czy nie wiem, czarodziej jakiś. Dobra, może by wyeliminował te bomby. To już będę się cieszył. Bardzo się cieszę, że, że, ma, że Matylda ogólnie to jakby rozwala system w sumie. To, to on zrobił. On zaczął płakać. <laughs> On zaczął płakać i to był jego super atak. Zaczął przez chwilę płakać. Ogólnie to jest najlepszy atak w grze. Zaczyna się na chwilę płakać. O, patrz, króle zaraz pokonam. <clears throat> Niedługo będę, niedługo będzie najlepsza akcja w grze. Aha. I bum po królu. Aha. Aha! O Jezu! Aż mi się zlagowało, tyle wszystkiego dostałem. E, tam wygram, to bez problemu widzę. Mam nadzieję, że mi nie urwie filmiku, byłoby kiepsko. Okej, to może się pośpieszę. <clears throat> Mam trochę chrypkę, więc sorki za mój głos, ale myślę, że to nie będzie jakąś wielką przeszkodą na obejrzenie ostatniej walki w całej grze w ogóle. O kurde. O kurde, i co teraz? Wyhealuję się. Wyheal, on się healować zaraz zacznie. Bo ja nie widzę w tym innego pożytku, w tym jego super ataku. Boom, headshot. No wiem, bomby, że harczujecie, ale mnie to średnio obchodzi.
Bo teraz wystarczy, że jego pokonam i będę sam na sam z, z... W sumie on jest trudniejszy od króla zombie, ten czarnoksiężnik. Nie wiem dlaczego w ogóle świnka lata na chmurze. Le, y, y, zielona świnka latająca na chmurze. Polecam. Naprawdę polecam w tą grę grać. Na, w latającą świnkę, w magiczną świnkę latającą na chmurze. Nie no, tak na serio, to kto stworzył tą grę? Dobra, atakować już. Bum, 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 bum. Nie no, wygra i, i tak się właśnie wygrywa najtrudniejszy poziom w grze. A, to on respi te bomby. Ja się tak dziwię, skąd one się biorą. No i tak się wygrywa. Boom, shot. A te bomby jeszcze się charge'ują. Ile tego? Dobra. Więc tak właśnie wygląda ostatni level w ostatniej wieży, w tej całej grze w ogóle. A więc mam nadzieję, że miło się oglądało. Skrzynkę dostałem. I ostatnie jajko ogólnie. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś bardzo przeszkodą muzykę. Kurde. Dobra. To, to chyba na tyle z tego odcinka. Słabe nagrody weszły, ale trudno. Dobra, no to dzięki za oglądanie. Albo wiecie co, nie, jeszcze to nagram, bo tutaj chyba, bo, bo piąte jajko? O właśnie, znaczy no właśnie. Tam pobici już leżą. No gdzie kradnie? No, mm. Kurde, a już myślałam, że będę miał pięć jajek. Gdzie on? Kiedy on miał czas ten portal zrobić? Dobra, świnki, świnki, pomóżcie mi. Pokonamy go. On was oszukał i nas oszukał. <laughs> X D. Co teraz na pewno się uda. Okej, dobra, więc mam nadzieję, że fajnie było oglądać ten filmik, czyli to jednak jeszcze nie było ostatnie jajko, widzicie? Widzicie, jakie to jest? No nie, no ale myślałam, że już wygrałem całą grę. <laughs> Dobra, trudno. Teraz uwierzcie mi, te poziomy przed tym były trudniejsze niż ten ostatni level. No i co? Teraz. No i, no i wygrałem całą grę. O, nie, nie, jeszcze coś jest. Okej, dobra. Koronę chcę. Oddawaj koronę. Koronę mu ukradł. To co teraz będę miał z nimi teama? To to. To wygląda jak nosowa świnka. No, <laughs> nosowa świnka, co? To, to wygląda jak nos świnki w tej grze.
Aha, pięć. Cokolwiek to jest. O kurde, lag. Nie zauważę jego reakcji. Zamknął oczy i zaczął medytować? <laughs> Chyba tak. Bum. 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 O kurde. I co? I teraz zrobię osobno pięć odcinków walki z tymi czarodziejami. Ale daj jajko. Okej. Pa- panie królu świnko, ja ci dam koronę, a ty mi dasz jajko. X D. No myślę, że sprawiedliwa wymiana. Okej, dobra. No to chyba na tyle w tym odcinku. Jeszcze zrobimy jakieś oferty. Nic dobrego. Dobra. No to dzięki za oglądanie. To do następnego odcinka. No i pa. <laughs> Król świnek jest smutny, pa.